Kolejny dzień. Tym razem Xiamen. Już wczoraj wieczorem przyjechałem i jestem na piętnastym piętrze, bo no tak mi się hotel trafił, więc naprawdę spoko. To cały czas pada. Dowiedziałem się, że w Guangdong, to jest e, prowincja, tam gdzie jest Guangzhou, Shenzhen, e, różne miasta, Zhuhai chyba też, e, to tam przyszedł tajfun, więc dobrze, że się ewakuowałem, bo tutaj w Xiamenie to tak oberwie się rykoszetem, że tak powiem. No a tam podobno zasuwa wiatr, normalny deszcz taki potężny i wtedy to już w ogóle bym sobie nie pochodził. Bo jak jest tajfun, to lepiej jednak zostać w domu, bo to nie wiadomo. Trochę się martwię właśnie przez ten, przez tą całą sytuację, czy uda mi się dojechać na Gulangyu Island. To jest wyspa wpisana na UNESCO, nie wiem, dosłownie cztery kilometry od Xiamenu, płynie się chyba piętnaście minut. Ale zobaczymy. A pokój mi się trafił naprawdę za dziewięćdziesiąt złotych, więc jest dobrze. Przez przypadek doszedłem do jakiejś świątyni. Wygląda na buddyjską czy hinduistyczną? Nie wiem, czy można powiedzieć hinduistyczną. W sensie Hindusów. Ale chyba buddyjska. Jak mi się wydaje. Jest za czysto jak na hinduską. Dziwne miejsce, przez przypadek je znalazłem. W ogóle nie wiedziałem, że to jest jakaś świątynia, bo na mapie niczego nie było. No a przez przypadek trafiłem, bo w ogóle źle poszedłem do tej wyspy. Powinienem iść teraz przed siebie jak ten, a ja poszedłem tak jakby w moje lewo. No i... Ale fajnie, strasznie ładne. Swoją drogą słyszałem opinię od prawdziwych Chińczyków, tych kontynentalnych. Nie lubią Hongkongu, bo tam jak przyjeżdżają i mówią po mandaryńsku, bo w Chinach w ogóle jest chiński uproszczony, a w Hongkongu tradycyjny. I to od razu się wychwytuje, tak jakbyś... No nie wiem, jest, są jakieś różnice uproszczone, jak sama nazwa wskazuje, pewnie jakieś łatwiejsze struktury i w ogóle. Eee, mniejszy zasób słów. Kurde, baza wojskowa tu jest, a ja sobie radośnie z kamerą latam. Dobra, chwila. Chyba już. Mm.
No i dowiedziałem się, że podobno mieszkańcy Hongkongu patrzą z góry na takich zwykłych Chińczyków z tych Chin, takich prawdziwych, bo oni jakby wykształcili własną tożsamość i się nie uważają w sumie za Chińczyków, tylko trochę jak za oddzielne państwo. Pewnie lata wpływu Brytyjczyków wychodzą, że no po prostu nie zjednoczyli się, w sensie nie zasymilowali się z tymi Chińczykami tutaj. Dobra, bo jakieś dziwne rejony, bazy wojskowe chyba. Wyłączą kamerę.
以前这码头楼上还有美食的呢，我觉得呢，是吧？以前还没结婚的时候吧，挺好的。然后你在那个呢？要绕一圈呢，对吧？这我们对面那个下午那个，啊，我都不想看了。
对对对，是是是。在岛的边边，我们往船头的好大的一个洞看，在岛的边边，我们都能看得见哈。
Wyspa Gulangyu jest wpisana na UNESCO, bo to miejsce, w którym mieszkali e, różni osadnicy z Europy, na przykład Holendrzy, Brytyjczycy. To było jedyne miejsce w Chinach poza Szanghajem, które było właśnie miejscem zamieszkania e, no, tych różnych, nie wiem czy kojarzycie. Tam był taki moment, że zaczęli zjeżdżać do Japonii, właśnie do Chin i tutaj po prostu na tej wyspie się pobudowali. I cała architektura jest taka europejska. W ogóle nawet jakbym chciał sobie wejść do tego budynku za mną, to nie ma szans, bo już jest rezerwacja na dzisiaj zapełniona, więc pamiętajcie, żeby wcześniej klepać. Gdybym o tym wiedział, to bym wziął, ale no nie wiedziałem. Ale oni się potrafili pobudować? Ludzie. Ciekawi mnie, kto tu był tak dokładnie, ale wygląda jak jakieś holenderskie albo e, brytyjskie. Taka typowa zabudowa. Ten pałacyk na górze na przykład to przecież idealnie brytyjski. Nawet hotel tu jest.
OK，不要动，这个好，然后你换这边过来，快，来快点，哎，对，哎，可以停，哎，没有没有没有，刚才这样很好。
Naprawdę ładna wysepka, nic dziwnego, że ją na UNESCO wpisali. Te budynki są takie stare, widać, że historyczne mocno i fajnie zachowane, więc w ogóle git.
来看一下闽南小吃。
W ogóle dowiedziałem się, że bo my ogólnie się śmiejemy z chińskich samochodów, że sła-, są słabej jakości i w ogóle. No a Porsche nie jest do śmiechu, bo wyszedł ten Xiaomi S U siedem. To jest chyba S U siedem, ale tak się wydaje, że tak się nazywał ten model. To jest taka trochę podróba Porsche. Wygląda identycznie jakby wiecie, ale jest tańsze chyba ze dwa albo trzy razy. No i Porsche tak dostało po prostu przez to, że muszą teraz dawać przeceny dwadzieścia pięć do trzydziestu procent. Więc naprawdę dużo ich teraz jeździ, w sensie Porsche, po Chinach, bo są po prostu tanie i bogaci Chińczycy się rzucili. Wykupili i tyle. Powiem wam, że to przerażające, że jestem jedynym białym w ogóle chyba w całym mieście, bo ani jednego nie widziałem, w pociągu też nie. Więc jakieś tragiczne po prostu. Tak się strasznie nieswojo czuję, bo jestem naprawdę obiektem ich zainteresowań. I nawet pytałem kilka tam osób, e, dlaczego aż tak się na mnie patrzą. No i podobno w Chinach jest tak mało turystów, że w takim Xiamenie, które uchodzi za małe miasto, mimo że jest większe od Warszawy, prawdopodobnie. E, no po prostu dziwne to dla nich, że tu przyjechałem. I po co? Dowiedziałem się, jak wygląda kuchnia w Chinach. Otóż na południu, czyli Guangzhou i te rejony, e, lubią dim sum i takie jedzenie wytrawne, że tak powiedzmy. W Chongqing i Chengdu, tam na zachodzie, e, jedzą bardzo ostre i jakby tam te rejony słyną z takiej ostrej kuchni. Na północy, czyli Pekin, nie wiem tam co jeszcze jest, Chengdu, to nudle. A wschód Chin, czyli tutaj już mniej więcej się zbliżam, Szanghaj i te rejony, to są smaki słodko-kwaśne. Takie bardziej nam znane, tak trochę słodko, trochę ten, jakieś mięso z ryżem w sosiwie. Więc na wschodzie będzie dla mnie najlepsze jedzenie chyba, chociaż na północy też git, że nudle, bo nudle też są fajne.
Śmieszny jest punkt odniesienia, że dla nich milionowe miasto jest małe, gdzie u nas to już no drugie największe by było. Bo Łódź chyba ma teraz mniej niż milion. osiemset tysięcy, dziewięćset, więc naprawdę beka w sumie z tego. Mnóstwo restauracji, sklepów. Strasznie turystyczne miejsce. Miał być ten tajfun, a jednak się spóźnia, więc nie wiem, co się z nim stało, ale dobrze. Ucieknę sobie w głąb lądu i wtedy już może przychodzić. Bo jakby przy-, teraz yy, uderzył na przykład w właśnie Xiamen, to miałbym duży problem pewnie z powrotem. Bo tam jest tak, że zalewa całe metra, pewnie pociągi nie jeżdżą, więc już się komplikuje i mam kilka dni straty. A tego bym nie chciał. Tu jest w ogóle dawny amerykański konsulat, czyli Amerykanie tu musieli siedzieć jednak. Eee, ciekawe, czy jakby oni tu pierwsi przyszli, czy nie wiem, najpierw byli Brytyjczycy, potem Amerykanie zajęli. Cholera wie. Albo to teren był, był teren Brytyjczyków, tylko Amerykanie sobie konsulat postawili. Też jest taka opcja. O, ale ktoś odcharknął. Siarczyście. O, tutaj w ogóle zobaczcie. Sierp i młot. Tak trzymać. Dużo ich widzę. Na budynku marynarki wojennej też był. Nie wiem, czemu oni w sumie sierp i młot mają, skoro to Związku Radzieckiego. Chyba że to jakiś ogólnie symbol komunizmu w sumie. Czekam już na pociąg. Trochę mi się tam popsuły plany. Nie zobaczę Guangzhou, bo z tym pociągiem był problem, jakoś nie mogłem go w ogóle kupić na internecie. No i przyjechałem na stację, kilka już było wyprzedanych i dopiero o siedemnastej mam odjazd, a o osiemnastej pięćdziesiąt mam pociąg do Wuyishan. Przyjadę o siedemnastej pięćdziesiąt, więc tam będę miał godzinę przesiadki, więc niczego nie zdążę zobaczyć ciekawego. E, na szczęście Guangzhou to nie jest jakieś tam już niezbędne w moim, e, nie wiem, powiedzmy terminarzu. No ale omijam. I teraz czekam właśnie. dwadzieścia złotych zapłaciłem za bilet, jedzie pięćdziesiąt minut, bo to jest jakiś G. G trzy zero osiem dziewięć chyba. Generalnie ciężko mi jest. E, w sensie taki zmęczony się czuję już trochę, bo ciągle w biegu jestem każdego dnia. Od tygodnia w sumie.
Eee, no ale jeszcze wytrzymam, bo Wuyishan, Huangshan zostają, to tam będę musiał nieźle pocisnąć. A jeden dzień to sobie dychnę trochę Szanghaj, taki na luzie będzie i Hangzhou. Tam jakby będę mógł sobie odpocząć, więc akurat idealnie się składa. Dobra, dojechałem. No i teraz tylko pozostaje znaleźć hotel i jutro ruszam już na trekking. I w sumie tyle, jest dobrze. Chciałem wyjść godzinę wcześniej, ale oczywiście... No dobra, chwilę samochód za mną, ale oczywiście brzuch mnie rozbolał. Wczoraj zjadłem takiego szaszłyka podłego pochodzenia. Mm. No i możliwe, że po nim coś mnie złapało, więc musiałem trochę dłużej posiedzieć i dopiero teraz wyszedłem. Swoją drogą strasznie ładne te góry. Tak jak teraz, no jeszcze mgła jest, więc idealnie. Fajne zdjęcia będą wychodzić. Ta okolica widać, że już jest niezła pod względem wakacyjna dla Chińczyków, bo dużo dobrych samochodów stoi, takich nowych i e, widać, że trochę kosztowały. Więc w sumie spoko. Ale jest też tak turystycznie i dużo jest takich na przykład typów dwadzieścia jeden dwadzieścia dwa lata, którzy jeżdżą dobrymi samochodami. Jeden na przykład S-klasy miał. W sumie chyba nową, pewnie dwuletnia albo trzy. No ale i tak. Więc to takie właśnie miejsce. Chociaż najbardziej um, nobliwy, o dobrze, parasolkę wziąłem. Najbardziej nobliwy jest yy, park Huangshan. To tam jakby są najdroższe hotele i wszystko. Ktoś nieźle rozkminił ten park, żeby tutaj postawić. Prawie się poślizgnąłem, bo błoto było. Padało w nocy i może być tak właśnie ślisko, mokro, ale tu chyba nie ma zbyt wielkich tras trekkingowych, w sensie jakichś wspinaczek czy innych, więc się nie martwię, tylko po prostu idę. E, bardziej byłbym zmartwiony, jakbym na przykład gdzieś miał iść na Huangshan, to wtedy byłby trochę problem, bo tam już jest e, miejscami stromo. Trzeba uważać. Ale strasznie ładnie.
How many cities do?
How
来几张？
我要给你们拍张照了。
我们站在上面，我们站在上面，很酷的那种。
懂了懂了懂了。就是那种只有你。
嘿嘿。
来得及，不要急啊！
来了来了。
这么简单的，从这里开始一个一个在那
你伞带了没有啊？不是半山腰，还到顶，直接到顶啊。
对啊。
最好拍的。哎呀哎呀哎呀，真好看。
Wiem, że mało gadam, ale nowych znajomych mam. Uczniowie z Nanchangu, to jest na południu Chin. No i idziemy razem, bo trochę mówią po angielsku, no i tak się złapaliśmy. Ale się spociłem w ogóle, strasznie pod górę trzeba iść. Uff.
妹妹，你大胆地往前走啊！
Udało się dojść. Ale to było dowalone, to podejście. Nie spodziewałem się, że aż tak, bo ta górka ma chyba tylko, nie wiem, sześćset metrów. A się pałowało jak na rysy, a nawet gorzej. Tyle, że krócej. Za długo się nie podelektuję tymi widokami, bo już muszę spadać, tak na dziesiątą piętnaście będę w hotelu. I znaczy na dziesiątą piętnaście, na jedenastą pięćdziesiąt pewnie. trzynasta trzydzieści mam pociąg, tylko jeszcze dwadzieścia pięć minut, żeby dojechać, więc tak idealnie się wyrobię.
也可以按你名字来画，几分钟画好。我在这边画。
Naprawdę przepiękne miejsce, polecam, jakby ktoś miał po drodze albo nie wiedziałby, czy przyjechać, bo naprawdę warto. Te klify, jakie one w ogóle są. W Polsce nie mamy chyba takich rzeczy. No nie, bo w sumie gdzie? Znaczy może jak się tam pod, pod Mnichem stanie, czy pod jakimś innym, to się odnosi takie wrażenie, ale na pewno nie jest tak masywny i długi, no bo ten się ciągnie.
Ale naprawdę cieszę się, że tu przyjechałem. Naprawdę. W ogóle nie stracony czas. Bo usłyszałem opinię, że tak naprawdę jest przereklamowane Wuyishan, ale uważam, że nie. I że naprawdę trzeba. Jak ktoś ma oczywiście po drodze. Bo jest super. Śmieszne, że tych studentów poznałem. Oni się uczą w ogóle w Nanchangu. Już o tym mówiłem, ale nie mówiłem, jaki kierunek. Eee, tradycyjna chińska medycyna. Czyli na przykład akupunktura, zioła. I jakby oni się o tym uczą. I wiedzą, jak akupunkturę zrobić. Śmieszne, znaczy w sumie fajnie, że mają takie kierunki tutaj. Eee, no i jest potem zawód normalny, bo akupunktura w Chinach jest dalej popularna. Tak samo zioła. Wiele osób się leczy ziołami. Zostało im z tych czasów dawnych. Już wróciłem do Wuyishan z tej góry. Wiem, że mało gadałem, przykro mi z tego powodu i przepraszam widzów, ale tak przyjemnie po prostu się przebywało z tymi studentami, że postarałem się coś tam nagrać, jakieś przebitki i tak dalej. No ale teraz jakby więcej opowiem, że góra przepiękna. E, trafił mi się dzień, że w ogóle nie trzeba było kupować biletów, więc w ogóle fajnie, bo to chyba nie jest tak zazwyczaj, tylko często trzeba właśnie kupić. Nie jest, że za darmo. Mm. Można dojechać autobusem do Wuyi Temple, czyli świątyni, i strasznie pod górę się idzie. Tutaj można przecież cały dzień, nawet dwa i jest gdzie łazić, więc jakby o to się nie martwcie. Na przykład ja zobaczyłem tak naprawdę jeden szczyt, tylko że to był w ogóle najlepszy szczyt i zajmujący podobno najwięcej czasu. Mm. No ale zdecydowanie na plus to miejsce. Strasznie się dogaduję z tymi Chińczykami. Nigdzie indziej tak się gadka nie klei. Może jakieś korzenie chińskie mam i tak się dobrze rozumiemy. Zaraz lecę na stację, żeby do tego Huangshan się dostać. Tam już dłużej będę nagrywał, bo dwa dni i tam robię takie konkretniejsze trasy. Wuyishan to takie, trzeba popodziwiać te wąwozy, pionowe ściany i tak dalej, ale tam nie ma jako takich tras, że nie wiadomo jak się można wspinać. A Huangshan to już normalne trochę jak Tatry, że jest tak stromo i trzeba się wysilić. A, no i jeszcze dostałem od nich chiński lek. Jak mnie będzie bolał brzuch albo dostanę gorączki, to mam wypić, podobno się poprawi. Więc zachowam sobie na później i wypiję, jak coś się stanie, więc idealnie.
No a teraz się pakuję i lecę z hotelu, bo na ten pociąg muszę zasuwać o trzynastej trzydzieści wyjeżdża, teraz jest dwunasta, z czego potrzebuję tak trzydzieści minut, żeby dojechać do dworca. dwadzieścia pięć trzydzieści, więc yy, no już lecę, bo zawsze wolę być wcześniej, nie, bo jakoś nie ufam tym yy, pociągom w Chinach, w sensie tym kontrolom wszystkim i w Polsce to bym wpadł piętnaście minut przed albo dziesięć i tyle. No a tutaj wolę tak zachować jakiś yy, zapas bezpieczeństwa.
五一华庭到了，开门请当心，下车请注意安全。
Welcome to National Double Support Model City. Czyli że jakieś niby miasto modelowe na wzór idealnego. To wam chciałem właśnie pokazać, bo e, wczoraj było ciemno i tak nie nagrałem. Mm. No i że takie tutaj gwiazdy są właśnie i różne fajne rzeczy. A za mną jest właśnie dworzec. I zaraz będę wsiadał, bo za czterdzieści minut mam ten pociąg, więc już pójdę, tą kontrolę przejdę z rzeczami. Pewnie o wodę się przyczepił, którą mam tutaj. Mm. No ale życie. Ale przepuszczają zawsze na razie, więc w metrze też się czepiają, potem ją na jakąś wagę wstawiają i nie ma problemu.
进入环岛。
Już dojechałem do tej miejscowości, w której jest mój hotel, bo to jest dwa i pół kilometra od dworca, co nie chciało mi się iść, bo w sumie jest gorąco i mam ten plecak. Na jutro odpocznę, a trzy złote wydałem, bo za tego Ubera ichniejszego zamówiłem. Jest taka aplikacja Didi, no i z niej najlepiej, bo tam naprawdę przy tym dworcu masakra jakaś. Taksówkarze się rzucają, mm, opchnąć jakieś rzeczy chcą, więc trochę jak w jakiejś Afryce czy gdzieś. Pierwszy raz w Chinach coś takiego widzę, no ale to wynika z tego pewnie, że turystyczna miejscowość i takie podejście od razu jest. Dużo bogatych Chińczyków tu chyba przyjeżdża, bo i fury lepsze, poubierani tak. Więc trafiłem do jakiegoś resortu. Taki, nie wiem, e, Zermatt chiński chyba.
Dobra, szukam mojego hotelu. Chyba będzie przy głównej drodze, bo nie wiem, czy to nie jeden z tych, ale nie przeszkadza mi to w sumie, bo mocny sen mam, więc wszystko jedno. Tu jest jakby tak luksusowo, szczerze. Jeszcze restaurację na dole mam ładnie wyglądającą i sklep obok. Cudowny hotel. Q, Q I Y U N Shanju S H A N U J U Hostel. Bardzo polecam. Stówę kosztował za noc, ale ten... Mm, no tutaj tak jest niestety w tej okolicy, bo Huangshan uchodzi za ekskluzywny dosyć i no wiecie. Na dole wygląda jak totalna nora, ale pokój... Znaczy mam tylko dom czyjś tutaj za oknem, ale to sobie będę zamykał, jakby żaden problem. Oj, chwila, bo źle ustawiłem kamerę. O, dom czyjś mam. Ale życie. Wyszedłem na chwilę, bo chcę sobie zobaczyć trasę, jak ona w ogóle biegnie. No i w sumie idzie się takim chodnikiem, jak jest za mną sześćset metrów do wejścia do parku. Nie wiem, czy zaraz jej nie będę miał. Eee, tej bramy. Mm. Tu jest chyba jeszcze jakaś kolejka linowa, ale na pewno jej nie biorę, bo kosztuje aż czterdzieści złotych w jedną stronę. No to zabójstwo. Z buta sobie pójdę, tam chyba trzy godziny się idzie, albo cztery na szczyt. Z zahaczeniem o kilka rzeczy, to akurat jutro sobie wyjdę o szóstej na przykład, albo piątej i no, nie wiem, na piętnastą wrócę. Bo chciałbym tak za jednym razem wszystko obejść, żeby drugi dzień już mieć taki wolny, bo w ogóle zobaczyłem, że strasznie drogi jest bilet wejściowy. sto dziewięćdziesiąt juanów, co daje osiemdziesiąt złotych. Więc to bardzo dużo jak na wejście do Parku Narodowego. Jest spoko z tego co widzę. Fajnie się będzie szło. Jeszcze pogoda jest super teraz, zobaczymy jak jutro. Bo no teraz jest siedemnasta i jest tak przyjemnie chłodno, że takie coś jeść to sama przyjemność, bo jak przywali trzydzieści full słońce, to wtedy już nie jest tak fajnie. Chiny są strasznie dziwne. Niby komunistyczne, a z drugiej strony jest takie strasznie nowoczesne. Znaczy to nie jest w sumie komunizm, tylko narodowy socjalizm.
这个五包，十包还差一包。